Cześć, dzień dobry. Hello. Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Jedziemy z mamą na śniadanie. Mama przyleciała z Holandii na kilka dni do Warszawy. W sumie jutro już wracasz, nie? Szybko ci zleciało.
No, tak szybko, ale fajnie, bo cieszę się chociaż na chwilę.
Karolina poszła na event z Sephory. Uuu, chłodnie jest, a my tak cieniutko ubrani jesteśmy.
No.
Ale mam dzisiaj zamiar szlajać się po galeriach, po sklepach, więc nie planowaliśmy się jakoś grubo ubierać. Idziemy do Flaminga na śniadanie. A co tam?
Po raz kolejny.
No i mamy nasze śniadania. Mama ma English breakfast, ale fajnie, ładnie to wygląda. A ja mam jajko z awokado i boczek. Boczku całkiem sporo. Myślałem, że będzie mniej, <laughs> więc się zdziwiłem. I wcinamy sobie z butelkami i ładnym widokiem za oknem. Więc super. Zobaczcie, przed latarnią jest, te dynki są wystawione, można fotki porobić. Bardzo ładnie to wygląda i można też je kupić. I coś ciepłego. Ale dzisiaj mamy piękną pogodę. Wow. Naprawdę jest ładnie. I pachnie pączkami. <laughs> Zachęcają do złego, słuchajcie. Do pączków. I ładnie. Dziś stylizujemy. Zaczynamy od... Zaczynamy od os, oscypka. Zapraszamy panią w oscypka. Tak. Zobaczcie, ile rzeczy wybraliśmy dla mamy. Niektóre kolorowe. Niektóre takie bardziej beżowe. I sezon na herbatę zimową uważam za otwarty.
Kochani, ja już jestem w domu i dosłownie nic Wam tam nie mogłam gadać, bo było tak głośno na evencie, grała muzyka, więc nie było możliwości komentować. Myślałam, że zrobię może live'a tam z tamtego miejsca, ale <clears throat> po pierwsze mój głos jeszcze nie doszedł do siebie, a zaraz muszę nagrywać, bo wczoraj w końcu nie nagrałam żadnego filmu e, i wiecie, mam jakieś rzeczy do nadrobienia. A po drugie, Właśnie ciężko by mi tam było gadać, Wam pokazywać. No i w końcu nie zrobiłam tego live'a, więc live'a myślę przeniesiemy może na jutro. A dzisiaj, <clears throat> jak mi głos pozwoli, a, a dzisiaj tylko vlog, no i zaraz mówię, biorę się do nagrywania. W ogóle na ustach mam nową szminkę Kat Von D, trochę ją zjadłam. W, nowym, w nowej odsłonie, w nowych opakowaniach. Nie wysusza w ogóle tak jak te poprzednie. Także, także tak, my jesteśmy po lunchu, przywiozłyśmy trochę fajnych kosmetyków, później Wam je pokażę. Darek z mamą sobie jeżdżą, zwiedzają, poszli na śniadanie, poszli na lunch, poszli na zakupy, a my w domu dzisiaj nagrywamy. Także zaraz się za to zabieram. Mam na sobie nową sukienkę z Born to Be, również będzie w tym mieszkaniu.
Przyszliśmy z mamą zobaczyć widok na tarasie i mamy przepiękny zachód słońca. Ale wow jest, słuchajcie. Wspaniały widok. Teraz właśnie widać, że Warszawa to wspaniałe, piękne miasto.
No hej kochani, my już jesteśmy po nagraniach. Orety, e, uciekało nam, tutaj też mam za mało światła, uciekało nam światło podczas nagrań. Denerwowałam się, zrobiliśmy bardzo fajne zdjęcia, sesję zdjęciową, mam tutaj aparat ze sobą. Później Wam w domu pokażę, więc jestem z tego zadowolona, ale, <laughs> ale właśnie było tak troszkę za ciemno już, będę musiała odpalić lampy, a najbardziej lubię jednak nagrywać w świetle dziennym. Także wpadłam na chwilę do Lidla, o, pokażę Wam co do Lidla, do Rossmanna. W Rossmannie kupiłam taki komin dla córki, wiecie, żeby chętniej zakładała na szyję. Tu jest bawełna, a tutaj jest polarek i on kosztował czternaście złotych. Był też różowy ze Sky. Kupiłam też nasze ulubione kule do kąpieli, było tylko jedno opakowanie. Tutaj jest chyba osiem kul w jednym, czy sześć? sześć. No i to są takie, wiecie, zapachy pumpkin, spice latte i tak dalej. Chusteczki. A, i odkryłam, że jest Mirinda i Sprite Free. Pewnie już dawno to widzieliście, ale ja nie wiedziałam. Więc spróbuję sobie, czy jest dobry. Czy jest tak samo dobry? Mmm. Spoko. Spoko, że jest wybór. W Stanach już dawno było, u nas nie. Dobra, dla córy kupiłam jej ulubione ślimaki i jej batoniki. Zawsze jej coś tam przynoszę po szkole. Dzisiaj jest poniedziałek, jest tak um, dużo się dzieje w szkole, jest <laughs> zmęczona zawsze. I kupiłam sobie też krople do oczu, bo mi coś, słuchajcie, suche mam oko. I kupiłam sobie krople takie, które można, wiecie, troszeczkę dłużej um, Troszeczkę dłużej je używać przez to opakowanie. Hmm. Zostawię sobie w samochodzie, żeby tutaj na, na sytuację awaryjną było. Teraz wygląda, jakbym ryczała. Darek z mamą sobie pojechali, słuchajcie, zjeść do centrum. Ubrali się elegancko, zrobili wielkie zakupy w Zarze dzisiaj, więc super. Mama przyjechała na kilka dni tylko do nas, więc korzystamy. Także kochani, jadę po córę teraz. Praca prawie że skończona, jeszcze muszę zdjęcia pozgrywać, jak wrócę, bo film już jest zgrany i pewnie e, za parę dni się pojawi.
Jesteśmy po kilka ciastek na testowanie. Kupiłem kilka ciastek takich do potestowania. E, tutaj z Batidy, a tutaj z tego Lurs, Lurs. A ta mała ma ducha. Pokaż ducha, pokażesz wszystkim ducha? Daj, pokażę go. Chodź tutaj, niech wiedzie, tu jest ciemno, chodź, niech wiedzie tu. Uuu, duszek straż. Uuu, a jak on ma na imię?
Duszek to duszek.
<laughs> Dobra, duszek nie musi mieć imię.
Mały duszek.
Dobra, a skąd on jest? Z Sephory, tak? Mama go dostała, duszka. Ale fajny, proszę. Karoliny ulubiony serial.
Nie lubiony, po prostu dawno nie widziałam.
To jest o tych bogatych y, Azjatach? Zrobiłem sobie kanapki z pasztetem. Mój talerzyk. To jest oszczędność. Krojenie na blacie i to jest talerzyk. Kończymy vlogaska. Widzimy się jutro. A to jest Imperium Przepychu.
Pokaż nasz kominek.
O, kominek. Pali się? Dobra. Więc widzimy się jutro w kolejnym vlogasku. Love you, bye.